Dzień dobry. To jest ten czas, moi drodzy, gdy idę do pracy i kontempluję sobie nad sensem posiadania jeszcze tego naszego starego auta. Czy to już nie jest ten moment, w którym trzeba podjąć decyzję, że tak często ulega awariom, że czas się go pozbyć i myśleć o czymś nowym? Nie wiem. Problem w tym, że ja mam naprawdę do niego bardzo duży sentyment i nie sądziłam, że to już. To tylko rzecz, ja wiem. Ale gdzieś tam w serduszku boli, nie umiem podjąć tej decyzji. Dzisiaj muszę zadzwonić na asystans, żeby zabrała go laweta do mechanika. Ale obawiam się, że w związku z tym, że pewnie jechaliśmy na bardzo niskim oleju, awarii mógł ulec również silnik. A tu pewnie 4 kafle pójdzie jak nic. Ten samochód nie jest tyle wart. Dzień dobry, cześć. Kolejny dzień tego samego vloga. Co było? Byłam ja na wsi u rodzicach. Pojechaliśmy po pierwsze odwieźć tatę. Tata był w szpitalu na 2 dni, wszystko jest w porządku. Kolejna wizyta w listopadzie. Byłam u rodziców odwieźć tatę, trochę też poszukać grzybów. Grzyby gdzieniegdzie się pojedyncze sztuki znajdują, ale nie ma jeszcze wysypu, więc tutaj... A teraz jestem już po pracy i chyba czas na haul zakupowy. Z Kubą byliśmy dzisiaj na zakupach, więc pokazujemy, co tam w siatach nam gra.
Jedna porcja 15 gramów, czyli z tego wynikał, że jeden ser to jest 15 gramów?
Nie. Kuba, zanim ja Wam pokażę, nie widać Cię. Nie widać.
No ale to chcę, żebyś powiedziała. No.
To właśnie chcę sprawdzić. Daj. Kuba, zanim ja Wam zrobię haul zakupowy, skanuję i sprawdzę. Wiesz co? Na 100 gramów masz 108, 190 kalorii i 31 białka. Tu jest 200 gramów. A ile plasterków? Białka w opakowaniu. Trzeba przeliczyć w plasterki albo zważyć. Dobra, zaraz będzie haul, tylko Kubę ogarnę. Jestem, słuchajcie, po pracy i zastanawiamy się, które nasiona i chyba te wychodzą najlepiej. To odłożysz to. I bierzemy te. I są przecenione, bo kosztowały 18. Lecimy. Kolendra, bazylia w doniczce, szpinak, pasta, cebula, passata pomidorowa, zwykła, najzwyklejsza, No, ostrość. Nie ma ostrości, ale wiecie, co to jest. Pomidory. To jest malina i jeżyna. Tu krewetki, fasolka. To jaka ciekawostka. Kupiłam w Biedronce. Wędzone dębem dębowym. Faktycznie czuć posmak wędzenia, są przepyszne. Średnio kaloryczne, ale dobre. Jako dodatek. Mięso mielone, twaróg chudy, ser proteinowy, skyr, pieczywo. Pieczywa jest więcej. I napój roślinny migdałowy. Bez dodatku cukru. Idealny do kawy. Podobno da się spieniać. Zaraz spróbujemy. Bo to nie można nazywać mlekiem. Nie wiem, no mleko jest raczej odzwierzęcym produktem, więc w sumie napój migdałowy to dobra nazwa i chyba znacznie lepsza niż mleko. Coś w tym jest. No i kupiłam ręczniki papierowe, tyle. Robię Kubie hamburgery na kolację, na obiad, przepraszam, a na kolację będą krewetki. Kolejny dzień vloga. Właśnie wróciłam z pracy. Czas na gotowanie. Na jutro na obiad będą kotlety sojowe. Te, o których Wam opowiadałam, że to taki trochę smak z mojego dzieciństwa. Obecnie nieakceptowalne, żeby dzieci karmić takimi rzeczami. Dla mnie to jest dzieciństwo. To są smaki, które znam i lubiłam. Nie wiem, co ja w nich widziałam, nie wiem, co ja dalej w nich widzę, ale mi smakują, są fajne. Został niecały miesiąc do targów w Krakowie. Jest stresik, ale wydaje mi się, że mam wszystko pod kontrolą i powinno być ok. A jeżeli tak się ułoży, to będę z siebie mega dumna i powinnam być mega dumna, bo to będzie dla mnie taki dosyć duży krok milowy. Przed targami mam jeszcze fryzjera i wiecie, o czym myślę? Żeby zrobić kolor zbliżony do mojego odrostu, żeby zrezygnować z tych ciepłych tonów na rzecz natury. Ja wiem, że ja mam siwiznę i ją widać już całkiem mocno. Ja osiwiałam zaraz po śmierci Krzyśka, dosłownie w tydzień. Ale siwizna to nie jest powód do wstydu. Będę ją nosić dumnie i będę najdumniejszą nosicielką siwizny na świecie. A co? Można? Można. Nie pytajcie, jak to się stało, 6:30, a ja już jestem w pracy, wjeżdżam właśnie na 12 piętro. Nie mogłam spać. Więc zrobiłam kawę Kubie, ogarnęłam się totalnie, narobiłam milion pierdylion różnych rzeczy, które powinnam zrobić. Nie szło spanko. Nie wiem. Ale nic, dzisiaj mamy fajny dzień w pracy. Później spotkanko ze znajomą.
Więc liczę, że to będzie dobry dzień. Tego mi życzcie, a ja życzę Wam. Słuchajcie, ja wiem, że te vlogi są przynudnawe, ale u mnie w życiu, jak widzicie, totalnie nic się nie dzieje. Ale mogę się za to pochwalić cudnym śniadaniem i obiadem zrobionym przez, uwaga, uwaga, Kubę, tak. Mój mąż zrobił obiad. Nie mogę nigdy więcej powiedzieć, że nikt nigdy w życiu nie ugotował dla mnie. Ugotował. To jest ratatouille, to jest dynia, to jest cukinia, papryka, batat, kotlety. To są kotlety sojowe. Mają dużo białka dzięki temu. W posiłku jest całkiem dużo białka, bo myślę, że około 30 gramów białka zwierzęcego. Ono jest troszkę inaczej przyswajalne. Tu powinna być jeszcze dodatkowo kasza dodana, żeby zrównoważyć chyba aminokwasy, tak mi się wydaje. I wtedy białko fajnie wejdzie. Tutaj znowuż jest pudding chia przygotowany z konfiturą bez cukru, robioną przez moją mamusię ze skyrem. Więc też białkowo, no nie mogę powiedzieć, postarał się chłopina. A dzisiaj, słuchajcie, spotykam się jeszcze, tak jak mówiłam, z koleżanką. Służbowo, nie służbowo. Służbowo się poznałyśmy, ale wiecie, te relacje gdzieś tam się mieszają i przemieszują, więc lecę chyba na pizzę z Kinią i możliwe, że Paweł do nas dołączy. Pawła już poznaliście, Paweł Truskolaski. Ten Truskolaski pojawiał się już u mnie na filmach. Dobrze, moi drodzy, to idę wrzucić do lodówki jedzenie, zrobić kawę i zaczynam dzień zawodowy, a my się będziemy widzieć na vlogu zaraz po pracy. Dla Was to będzie mrugnięcie okiem, dla mnie 8,5 godziny wytężonej pracy. Mrugnięcie powiek dla Was, dla mnie 12 godzin, 24 godziny prawie później. Wczoraj bardzo późno wróciłam, więc już nie nagrywałam. No, kontynuując, bardzo późno wróciłam, nie nagrywałam. Umyłam się, poszłam grzecznie spać. Jest godzina wczesna. Bardzo. Nie mogę spać, wybudzam się. Wiecie co, to jest związane z tym stresem targowym, który gdzieś mnie tam mocno męczy. Nieuzasadnionym. Totalnie, bo ja wiem, że ja sobie z tym poradzę. Już naprawdę ostatnia prosta i niewiele mi zostało, żeby wszystko pozałatwiać, tak żeby było dobrze. Ale w związku z tym, że nigdy tego nie robiłam, naprawdę nigdy, no to Takie poczucie odpowiedzialności i chęć tego, żeby pokazać się z dobrej strony i sobie również udowodnić, że jestem dzielna, zdolna i potrafię. Trochę mnie psy na mnie szczekają. No niezbyt przyjemnie. A właściciel nawet psa nie przywoła. Masakra. Ale idę też jakim... Chociaż idę między budynkami. No nie. Aczkolwiek patrząc na psa, to raczej było takie, no halo, co tutaj odwalasz, czemu tędy idziesz, niż agresja. Aczkolwiek rozumiem, że można byłoby się przestraszyć. No, więc stres ten, który mam, jest związany z potrzebą zrobienia tych targów perfekcyjnie. Ale one wcale nie muszą być zrobione perfekcyjnie, nie? Wystarczy, że będą zrobione poprawnie i że będzie utarg z nich dobry. I to jest wystarczająco. I czemu ja się stresuję? Próbuję sobie to jakoś racjonalizować, że halo, wiem, co mam robić, wszystko jest okej, a ja i tak, wiecie, wybudzam się o godzinie 4. Jezu, czy ja wszystko zrobiłam, czy wszystko, co powinno być, jest na pewno zaplanowane. Gonitwa myśli i emocji. Ale też mam w domu bałagan. I to jest moja misja na weekend i wydaje mi się, że jak posprzątam trochę, to wtedy zacznie mi się lepiej spać. Będzie takie poczucie kontroli. A teraz idę do Żabki kupić obiad. Zaraz wam pokażę, gdzie wczoraj byłam ze znajomymi. A tu miał grał. Kawiarnia, klubo kawiarnia z kotkami. A oprócz tego mają dobrą kawę. 14 zdaje się plus, czyli dzieci, to znaczy dzieci mogą oczywiście, ale na dolnej sali, nie na górnej, na górnej są koty. I bardzo polecam. Raz, że super miła obsługa, dwa, że sporo fajnych kotków. Oczywiście jest regulamin. A tu co? A tu jeszcze Opsa, twoja kreatywna chwila dla ciebie. Ojej, czyżbyśmy się podjęli współpracy? No chyba tak. Są nasze kolorowanki, można przyjść pokolorować. Zupełnie bezkosztowo. Dobra, a tam na rogu jest Żabka. Idę po obiad. No. Dwie porcje obiadu kupione. Teoretycznie troszkę więcej białka ma mieć w składzie.
36 gramów na całą porcję to wcale nie jest tak dużo jak na obiad. Ale 23 zł za 2 dni jedzenia. Bardzo spoko. Wyjaśniając, po co dwa obiady. Nie, nie zjem dwóch na raz, chociaż myślę, że nieraz ta porcja nie jest na tyle sycąca, aby nie dać rady, ale Kuba zaczyna pracę bardzo wcześnie rano i w związku z tym nie ma możliwości wejścia sobie przed pracą do Żabki i wrzucam do lodówki. On później wrzuca do plecaka i w pracy ma obiad jak znalazł. Nie zawsze chce nam się gotować, nie zawsze jest przestrzeń na gotowanie, a podejrzewam, że dzisiaj jej nie będzie. Jutro już będzie lepiej. Jest piątek, ja w sobotę nie idę do pracy, więc będę miała trochę więcej czasu na domowe obowiązki, w tym na sprzątanko, gotowanie i tym podobne rzeczy, jak meal prepy. Ostatnio wpadłam w algorytm tego kontentu i zastanawiam się, czy ludzie są serio w stanie jeść 5 dni to samo pod rząd. Dla mnie to jest nie do pomyślenia. Słuchajcie, jak widać, brakuje mi brwi. Za chwilę to zmienimy, ale ja bym... Już są. Zupełnie inny odbiór twarzy, co? To ja, Basia z przyszłości. Dotarłam do pracy, jest wszystko w porządku, oglądajcie dalej. Ten film tutaj zakończyła, bo chciałabym go już wrzucić, takiego mojego pitu-pitu przynudzania. Kolejny film będzie już nagrywany prawdopodobnie weekendowo, czyli od piątku rano do poniedziałku rano. Posprzątamy razem, pogotujemy, będzie spokojnie, domowo, czasem trochę nudno, wiem, ale tu nie ma być fajerwerków, ma być życie takie, jakim jest, a moje jest bardzo spokojne, jest mi z tym tak bardzo dobrze, że sobie nie wyobrażacie, jak mi dobrze być najmilszą osobą świata. To co, moi drodzy, ja już będę kończyła. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do pogaduch. Wrzucam temat do rozkminy. Niechaj dzisiaj będzie temat poranne wstawanie, błogosławieństwo czy grzech. Dajcie znać, czy udaje Wam się utrzymać dyscyplinę i być porannymi ptaszkami, czy jednak dzień bez spanka do przynajmniej 8 dniem straconym i poranne wstawanie do pracy to koszmar. Dobrej dyskusji w komentarzach, dobrego dnia, trzymajcie się, pa!